Ja? W tym filmie zobaczycie drugą misję ze stage'a pierwszego Devil Awakens. Jest to misja związana z tym, żeby przejść ten stage sześcioma postaciami Planetary Destruction. I zrobimy to używając tylko Frienda Broliego, reszta postaci jest z tego, co widzę, poza Turlesem, który jeszcze dostał EZA przed właśnie tym, przed całą celebracją. Wszystkie te postacie są albo z poprzednich lat, albo mają EZę tam sprzed roku, albo nawet z tego roku są. Jak na przykład Hirudegarn, Beerus, już nie pamiętam czy... Nie, Beerus w tamtym roku pamiętam, bo robiłem film na ten temat. I chyba tyle, tak, bo jeszcze są dwa razy Golden Freeza. Jeżeli chodzi o Planetary Destruction, jest to całkiem ciężka misja, jeżeli nie mamy Broliego, a tym bardziej Freezy. I to nie chodzi o to, że po prostu ten stage bije mocno, ponieważ możemy Broliemu lowerować ten atak. Prawdziwym problemem jest tutaj dla mnie super atak Broliego w drugiej fazie, który bije właśnie po ten milion, 1 500 000 damage'a, o ile dobrze pamiętam. Tak, o ile dobrze pamiętam, tam jest 1 400 000 coś. I nie jest to aż tak złe tutaj, jeżeli byśmy mogli lowerować atak. Mi zajęło parę chyba prób to, żeby mieć taki efekt, jak zobaczycie w tym filmie, gdzie po prostu miałem Coolera i Beerusa w jednej rotacji i od już kolejnej tej fazy lowerowaliśmy cały czas atak Broliego, a przy okazji Cooler sobie stakował defa, przez co już później w ostatnich fazach, jak już nie miałem itemków, to Cooler już mógł przejmować nawet basiki, więc tak. Cooler to jest dobry w takim momencie, jeżeli weźmiemy mu, nastakujemy ten atak, będziemy lowerowali atak Broliego i będziemy używać itemków. I potem mamy, jak zobaczycie później, bardzo wysoki def stat, z którym przeżyje normalny atak, natomiast basic, tfu, natomiast super atak wciąż może mu coś tam zadać. No i dobra, co jeszcze mogę o tym teamie powiedzieć? Może nie tak, nie o tym teamie, tylko bardziej o innych opcjach. Jeżeli macie Tech Broliego, który jest oczywiście najlepszą postacią tutaj, bo uwaga, najlepszy tutaj w ogóle strategią jest to, żeby po prostu mieć dwa razy LR Broliego, ze względu na to, że Tech Broly na 24 ki, jeżeli ma 24 ki, może wyłączać jedną akcję. AGL Broly ma AOE super atak, to po pierwsze, a po drugie, nie jestem dokładnie pewien, czy tak jest na 100%, ale Broly zawsze atakuje slot drugi. Jest szansa zawsze na ten super atak w slocie drugim.
Jeżeli natomiast jest taka sytuacja, że ktoś miał <laughs> w slocie pierwszym albo w slocie trzecim, no to ta moja teoria idzie w dupę. Ponieważ za każdym razem, jak próbowałem, zawsze był jakoś pierwszy, drugi atak w tym drugim slocie. I Broly tutaj jest idealną postacią, tylko żeby kancelować właśnie ten super atak. Mając inne pozostałe postacie, nie wydaje mi się, żeby basicami ten AGL Broly coś zrobił postacią. Natomiast tylko właśnie ten super atak jest tutaj najgorszy i Broly Tech jest tutaj, żeby po prostu to kancelować. Parę miałem tutaj sytuacji, gdzie nie atakował w ogóle, albo była taka sytuacja, gdzie w ogóle nie było żadnego ataku w slocie drugim i się zastanawiałem, czy może być w slocie pierwszym i trzecim, ale na szczęście nie było, więc mam nadzieję, że ten super atak jest zawsze w slocie drugim i to wam pomoże po prostu, jeżeli tego stage'a nie przeszliście. Jeszcze co tam patrząc? Planetary Destruction z Freezą. Można tutaj użyć double leada Freezy i wciąż da się to przejść. Freeza sobie stakuje od początku walki atak, a później można po prostu użyć supernowy dwa razy i pokonać ten stage relatywnie szybko. Chociaż no Freeza jest tak, że powiedzmy glass cannonem, więc na niego przydadzą się itemki. A tak poza tym, jeżeli macie odpowiednie postacie, które mają damage reduction, które mają defa, ten stage nie powinien sprawić wam zbytnio problemu. I to chyba będzie na tyle ode mnie. Ja was zostawiam z resztą filmu. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!
本気を見せてやる。全力でいくぞ。